Witaj grupo! Wasza adminka z tej strony zdecydowała się tutaj Wam pokazać. Na początku, zanim przejdę do rzeczy, um, chciałam wyrazić moją wdzięczność wszystkim, wszystkim um, babeczkom, które znajdują się na naszej grupie. E, od kiedy umieściłam post e, na naszym forum, także przybyło nas o pięć procent, także jest nas <laughs> więcej o pięć procent. Słuchajcie, e, od tamtego czasu no skoczyłyśmy grubo, skoczyłyśmy z sześćdziesięciu ośmiu członkiń do, chyba tam jest do siedemdziesięciu ośmiu, o ile się, do, o ile się nie mylę. Więc um, z całą moją dziką przyjemnością e, witam wszystkie, e, wszystkie nowe kobietki na naszej grupie. Mam nadzieję, że znajdziecie tutaj na grupie em, spokój, dużo e, miłości, ciepła, e, serdeczności i wdzięczności. Na pewno, na pewno to da się odczuć i em, myślę, że po prostu poczujecie się jak w domu, więc witam Was serdecznie i w imieniu już tych starych wyżeraczek również, też pozdrowienia dla Was, te, które są tutaj od, od początku. Um, dlaczego się tak cieszę? Cieszę się, ponieważ um, większość z Was wie, um, zaczynałyśmy od totalnego zera, prawda? Grupa została stworzona. Um, nawet się, nawet się tak um, nie promujemy, tylko po prostu e, czujemy, że ten, kto ma do tej grupy trafić, to po prostu trafi. E, więc e, na takiej zasadzie to działa i to działa. E, więc um, chcę, żebyście wiedziały, moje kochane, że w, jesteście bardzo wyjątkowe, e, mądre, silne, po prostu przepiękne istoty, które zebrały się w jednym miejscu, tak, na naszej grupie i e, razem po prostu przechodzimy przez trudy no, naszej, naszej codzienności. Więc kocham Was najmocniej, jestem wdzięczna, że tutaj jesteście um, i mam nadzieję, że z każdym dniem, miesiącem będzie nas przybywać coraz to więcej, bo tak się właśnie, tak się właśnie dzieje. Po prostu ruszyło, po prostu to ruszyło, tak? Jak przez kilka miesięcy e, była liczba sześćdziesiąt pięć, tak teraz aż po prostu naprawdę czasami szczęka mi opada, że tak fajnie, tak fajnie dziewczyny dołączają. Jako że mówię, e, nie jest to grupa promowana, tak? Że dołącz do grupy, dołącz do grupy gdzieś tam na, na moim Facebooku, Facebooku, <laughs> Facebooku. Więc Tak, tą grupę znajdują te osoby, które po prostu mają tutaj trafić. Więc mówię jeszcze raz, witam serdecznie wszystkie nowo przybyłe członkinie. Nie, nie chowajcie się tam w cieniu, tylko jak najbardziej zachęcam do aktywności na naszej grupie, bo dziewczyny są, o tak, są, są super, są mega empatyczne, jak mówię, wrażliwe i zawsze mają dobre słowo, więc tutaj, tutaj naprawdę znajdziecie dużo empatii i, i ciepła. I, i, o to, i o to właśnie chodzi. I o to nam tutaj chodzi. E, więc dzisiaj, jako że czuję się tak um, bardzo magicznie, <laughs> um, chciałabym trochę tej magii przesłać Wam. E, i zdecydowałam, że e, zrobię takie, takie małe przesłanie moich kart, jako że wiecie, zajmuję się, zajmuję się tarotem, e, wyrocznią. Robię to, to jest po prostu moja pasja, ja to, ja to uwielbiam i uwielbiam przekazywać dobre słowo, dobrą energię, pocieszać, pocieszać po prostu ludzkie serca. Po prostu wiem, że to działa, my wszyscy tego potrzebujemy, jako że czasy, wiadomo, są, nie są najłatwiejsze, tak? A wiadomo, dbać o, o nasze serca i naszą energię też trzeba, więc postanowiłam, że tutaj skorzystam z moich talii um, jednorożców i wróżek i jeszcze taka wiadomość, wiadomość od Wszechświata dla Was, tak żeby, tak żeby po prostu poczuć magię. Ok, no dobrze, no to zaczniemy najpierw od um, wiadomości, jaką ma do przekazania tak, nasz, nasz ojciec, Wszechświat, tak jak lubicie nazywać, tak, tak to nazwijcie. Tak, ja lubię nazywać, że jest to spirit, więc to będzie wiadomość, no message from spirit, tak, dla Was. Zobaczcie również, że tak, że tak angielski tutaj um, miksuję <laughs> z poliszem. <laughs> Tak. Be proud. O proszę, super wiadomość. A po prostu jak się przebywa, jak się przebywa cały czas, bo mieszkam w Anglii, przebywa się w Anglii cały czas, rozmawia się cały czas po angielsku, bardzo rzadko używa się polskiego, to już chcąc, nie chcąc, no niestety ten, ten angielski bardzo, bardzo się zakorzenia i, i jak brakuje, brakuje słowa po polsku, no to wtyka się, wtyka się angielski, więc, więc tak, mój, mój język to po prostu jest taki, e, taka mikstura. E, dobrze, więc na, jaką wiadomość mamy od, od Wszechświata dla Was? E, be proud.
Co to znaczy? To znaczy, że żeby nie być, nie być ze sobą, nie być dla siebie samego surowym, żeby docenić to, co do tej pory osiągnęłaś w swoim życiu. Każde, każde doświadczenie, jakie by ono nie było, ono sprawia, że stajesz się mądrzejsza. Bądź z siebie dumna. Bądź z siebie dumna, że taką drogę przeszłaś już w swoim życiu. Te wszystkie kręte ścieżki, tak? Te wszystkie doły kopane pod tobą, te wszystkie noże, które zostały tobie wbite w plecy i które, po których ty się zregenerowałaś, tak? Po prostu nasz Ojciec, Wszechświat pragnie, żebyś dzisiaj zrobiła taką refleksję nad sobą i żebyś po prostu powiedziała sobie w lustrze, no jestem, jestem zajebista. Jestem po prostu zajebista i jestem dumna z siebie. Tak? I jeszcze spójrzcie tutaj, jak, jak pięknie, jak z taką miłością dotyka to, tego swojego serca, jak to, to nie wiem, co to... O, pawie piórka. O, to są pawie piórka. Zobaczcie. Jaka duma, tak? No, to jest po prostu, jestem dumna z siebie, tak? Jestem dumna z mojego, z mojego serca, jak ono mocno bije każdego dnia, każdej minuty, każdej sekundzie. Tak robi to ono dla mnie, żebym mogła kontynuować swoją ścieżkę. Także patrzymy dzisiaj w lustro i mówimy, tak, tam Aga, Agnieszka, tak, mówię, Iwonka, <laughs> Kasia, wszystkie, Madzia, no. Mówimy dzisiaj sobie, jestem z siebie mega dumna. Każde potknięcie też jest sukces. Dlaczego sukces? Bo się uczysz. Gdzie byś doszła? Gdzie byś doszła, gdybyś się nie potykała i nie uczyła? Pewnie, prawdopodobnie stałabyś w miejscu i w swoim tym, w swojej takiej strefie komfortu, w swoim kokoniku i nic by się, nic by się nie ruszyło dalej, prawda? Więc bądźcie dumne. To mamy pierwszą wiadomość. Teraz zobaczymy, co nam mają do powiedzenia wróżki. Dobrze, nasze kochane wróżki. Jaką macie wiadomość do naszych dziewczyn? Wiadomość do naszych dziewczyn z grupy. A w ogóle powiedzcie mi, kochane, dzisiaj tutaj napiszcie pod tym wideo, jak, jak wam mija dzień, czy też tak fajnie się czujecie jak ja, czy to, czy tylko po prostu tylko ja. Może dlatego, że to też pogoda e, taka ładna jest. Słoneczko świeci, niebieskie niebo, a po prostu aż się, aż się chce żyć. Jest super. A tutaj mamy teraz Pure Intention, czyste intencje.
Ok. Cokolwiek manifestujecie w swoim życiu, e, manifestujcie zawsze z serca. Ok? Jeżeli na przykład się dziwicie, czemu nie manifestuje mi się dana rzecz, tak? Powiedzmy, niech, niech będzie nawet te pieniądze, tak? Niech, niech będzie, mów powiedzmy o pieniądzach, o, przydałoby się więcej kasy. Słuchajcie, jeżeli, jeżeli wysyłamy intencje, gdzie to jest wysyłane ze strachu, to nie wyjdzie, ok? To musi wyjść z serca i z miłości, tak? Kurczę, kocham pieniądze. Pieniądze to mój przyjaciel. Ja po prostu uwielbiam je mieć. Tak? Dzięki, dzięki pieniądzom mogę się spełniać. Proszę o więcej. Nie? Niech, niech to wyjdzie tak, niech to wyjdzie prosto z serca, więc o tym wróżki nasze kochane skrzydlate mówią, żeby zawsze właśnie intencje były czyste i wychodziły stąd, z serca. Nie ze strachu, ok? Tylko z serca. Poczujecie, będziecie wiedziały, e, jaka to jest manifestacja prosto z serca, bo będziecie czuły, czuły ciepło i, i wdzięczność, że to, że to tak świetnie, że, ta, że takie flow jest, tak? I to pójdzie centralnie do góry i to, i, i to dostaniecie. Więc jak najbardziej, jeżeli manifestujecie coś w swoim życiu,
It was all sleep.
to niech to wychodzi z serca, a, a nie z ego, ok? No i moja ulubiona talia, no jednorożce. No, mam nadzieję, że wy też wiecie, że wy moje jednorożce jesteście. No tak unikatowe dziewczyny, że no nie mogłabym nazwać was inaczej. Wszystkie wyjątkowe. Jak, jak was tutaj mam na grupie, tak. Wszystkie moje wyjątkowe babeczki. Jakoś tu mi się odwróciła karta. Expansion. Spread your wings. No, no Boże, czy no, no nie, nie, nie jest piękna? No zobacz, spójrzcie na tego, spójrzcie na tego jednorożca. Jak ma, jak ma wszystko w nosie, co się tam na dole dzieje. On po prostu frunie po swoje. Skrzydła ma tak pięknie roz, rozpostarte i nic go, i nic go nie zatrzymuje przed tym, aby, aby dążyć do swojego celu. Więc, kochane moje, jak najbardziej pokażcie światu swoją moc, pokażcie siebie samą, siebie prawdziwą, tak? Po prostu pokażcie, tak, to ja, tak, to ja Ania, tak? To jestem cała ja, w mojej, w mojej własnej osobie. To są moje skrzydła, moje życie i ja po prostu Idę, co przynosi, idę po to, co przynosi mi szczęście. Więc tak, jesteście jak najbardziej zachęcane do tego, jeżeli czujecie, że kurczę, chciałabym, chciałabym, co, chciałabym ruszyć z czymś, chciałabym coś rozwinąć. Ale co oni powiedzą? Ale czy to takie istotne, co oni powiedzą? Nie, nie jest istotne. Istotne jest, co ty sama do siebie mówisz. Więc zobaczcie, nawet to są takie różowe skrzydełka, widzicie? Ile w tym, ile w tym w ogóle optymizmu i słodkości i, i po prostu takiej, takiej cudownej energii. To nie bójcie się pokazać swojej prawdziwej siebie. Jeżeli pragniecie do czegoś dojść, macie swój cel, jak najbardziej ruszać po niego. Jesteście zachęcani, zobaczcie. Jeszcze no, te karty ze sobą połączę. Bądź dumna z siebie, kim jesteś. Tak? Bądź z siebie dumna, zobacz. Nie ukrywaj swoich skrzydeł. Pokaż im wszystkim, jakie, jakie masz piękne, dorodne skrzydła. I jak silnie one trzepoczą na, na wietrze. To niebo jest jego. I nic go, nic go nie powstrzyma przed tym, żeby polecieć tam, gdzie on chce. Ale zawsze z czystymi intencjami. Nigdy podszywanymi strachem. Okay? Więc to by było, to by było na tyle dla Was. Mam nadzieję, że pokrzepiło serduszka i że usłyszały to wszystkie te osoby, które miały to usłyszeć i pomoże to w podjęciu decyzji. Więc życzę Wam, kochane, miłego popołudnia i do usłyszenia już niebawem. Ściskam mocno. Wasza Ania.